Próbuję tam wejść na, na górę.
Czekaj. Cześć, kurwa, może tu się flarę da jeszcze opierniczyć.
To dawaj wszystko.
Zapałków. Jest flara za czterdzieści, co? <laughs>
To sprzedaj, zawsze czterdzieści więcej. Ja już podbiegam pod Trojstokę praktycznie, mam, nie wiem, kilometr niecały. Do Trojstokę. To jedna mona.
Nie wiem, jak on tu mi daje, ty.
O, tabletki. No, zobacz, ile chodzą tabletki. O kurde. Oho. Do mnie. Ło. Budował. No. Nie, nie, na modach. I to takich hardkorowych. O Jesus. Ktoś spudłował.
Po pięćset są.
Yy, sprzedaż?
Gdzie? Sprzedaż po pięćdziesiąt.
O, mały włos. Jakaś wredna menda do mnie strzelała. Do jakiegoś grubszego kalibru. Hmm. Ciekawe, czy ten, co do mnie strzela, miał cały strój A B C. No ale wejdziemy, zobaczymy.
A może miał nadzieję, że ty masz.
Wiesz, no on nie widział, jak strzelał.
No ale to to trzeba mieć e, ubrany?
No nie, masz rację. Aha, już mam zombiszcza. Dziękuję. To musi śmiesznie wyglądać, nie? Jak każdy gra w dayz i zabija sobie od tak zombiszcze. Nagle ja gram w dayz i omijam je jak tylko mogę. I o co chodzi? Tylko zombiszcz. Ja już wiem, co robią zombiszcze na tym serwerze. Ale ich tu jest?
Ja nie mam zamiaru ryzykować zombiakami. Oho! Znowu do mnie. Ten sam do tego jeszcze. Już po kalibrze poznaję.
No.
Gdzie on mnie dowyczaił?
Idę po mój.
Dobra, zombie zagrował. Kurde. Strzela do mnie, ja nie mam kondycji. Ale zombiaki agrują na niego.
Że on w zombiaki strzela.
Gdzie tam we mnie? Ewidentnie. Cześć, Jaś.
O, tu mnie strzeliło nawet.
Oho, zmienił kaliber. Do mnie ewidentnie. Teraz dopiero do zombiaków zaczął strzelać. Też tu przyszedł. Ten sam, co wcześniej. Ma shotguna na blisko jeszcze. Ma coś z lunetą. Tylko zeza ma na szczęście. Moje szczęście.
Ani razu nie trafił.
Nie, znowu.
Ja pierdolę, naprawdę. Bo lecę ile sił w nogach. Na sprincie.
No leć. Leć, leć. Bo on chce mnie zastrzelić, nie? Ale jak mnie wyczaił, to kurde, tutaj znowu. Dobra, słyszę, jak się strzela z zombiakami. Nie daję im rady. Za bardzo je zagrował.
To on tak napierdala z tego?
Teraz dwa strzały były.
Tak.
Tak, to on.
No to, to, to ja wiem, to S K S jakiś jest.
Ty?
Nie, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Dobra, zabiłem typa. Do jakiegoś drugiego.
Ale to nie jest jeszcze ten.
Wiem, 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 wiem.
Chyba go jeszcze nie zabiłeś, bo nie wyskoczył napis.
A teraz?
Dobra, to nie wiem, nie, nie wyskakuje, może po jakimś czasie.
Może. Zniszczyłem ciuchy do końca. Dawaj broń, tundrę miał.
No ja ci powiem, jak będę podchodził. A tutaj wyżej górka jakaś jest. O, dobra, widzę ciebie.
Zatrzymałem się.
Tak, to ty jesteś. Ale ty przeszedłeś już drogę.
Dobra. Słucham?
Ty drogę przeszedłeś.
Tak. Na północ bardziej.
A, to ja nie wiedziałem. Ja to byłem niżej od niego.
Jesteś po drugiej stronie?
Chodzę do ciebie.
Dobra. Widzę cię. Odbijesz w lewo dziewięćdziesiąt stopni i masz typa za sto metrów. No nie, dwieście.
A, w lewo.
W lewo, lewo, no.
Ale to przed, przed drogą jest?
Tak. Od, od tej strony, od tej strony. Na, na tej wysokości co ty jesteś. Tak odległość od, od drogi jak ty jesteś teraz. Biegnij cały czas. I jak będzie rozwidlenie dróg, to go zobaczysz pod krzakiem. Na tej wysokości.
Siema.
Cześć, adept.
Siema.
Co robicie?
Dobra, widzę ciało.
Łap z niego coś, co się da. Co to jest C B J S M jakieś?
No mam to. Ma, a masz magazynek?
Nie. W żadnym wypadku. To, to ty byłeś, tak?
U.
Okej.
Wy, wybijemy wszystko, kurwa, tu.
Wcale nas nie słyszeli teraz.
Trudno.
<laughs>
Kurwa, nie trafiłem z pięciu metrów.
Jezu, jak tam stado.
Ty tam wyjdź i najwyżej będziesz obserwował, ile ich jest dookoła.
Cztery.
No chyba więcej.
Cztery widzę.
I pobiegł gdzieś.
Zauważyłem właśnie. Czysto masz, wybiegnij teraz. I kawałek wybiegnij. Okej, wracają.
No, no właśnie. Co ty mnie, kurwa, w co chcesz mnie wrzucić?
Cztery są. To ty?
Tak, no muszę strzelać w nie, no inaczej nie mogę.
No okej, tylko jakiś przygłuszony strzał miałem, dlatego pytam. Dwa. Eee...
Więcej.
Dlaczego zagrywały w moim kierunku? Wybiegnij teraz, teraz wybiegnij. Masz czysto, wybiegaj. Odbiegły daleko, idą do mnie. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, gdzieś indziej idą, poszły. Jakby w moim kierunku. Wybiegłeś?
Tak. A o drugi barak sprawdzać?
Nie, byłem już przed sekundą. Ale go. <clears throat> Za apteką czekam na ciebie.
O, to ja już wybiegłem za ten.
No dobra, spoko, no ale chodzi o tamten kierunek.
Spotkamy się tam za bazą, w lesie. Mniej więcej za apteką. My tą dróżkę przy, przy Sewergino minęliśmy już? Asfaltową? Tak.
Nie wiem gdzie.
Ja wiem, gdzie jesteśmy. Ta droga, którą, przy której idziemy, prowadzi pod bazę militarną. Oczywiście, że tak.
Tu?
Ta.
Boczniak.
Ta, albo nawet ta bardziej po lewo prowadziła, nie pamiętam już, która z tych dwóch.
O. Jakie bo... Ale grzybów! Dawaj mnie to. Nie ma miejsca już.
Hmm. Oczywiście, że nie ta droga. Już za daleko byliśmy. Ta po lewo prowadziła do militarki.
Dobra.
Oho, patrz, patrz. Patrz, co tu jest, panie.
No. Zapukaj, zapytaj się, czy po pożyczą coś.
Nie widzę kołdloka, może z drugiej. Ty! Ktoś jest w środku.
Co ty kurwa bierzesz? Nic nie
Ktoś właśnie zamknął ten, yy, skrzynkę w środku. Słyszałem. Słyszysz? Znowu. Nie słyszałeś tego?
Ty, ktoś tu jest, biegnie tu.
Skąd?
No, przy wejściu jest.
Z drugiej strony. Łap go. Oberwał, żyje. Leży, mam go.
Dobra, wyświetliło się.
Jaki kozak, co lód ma. O matko. Bierem, panie.
No kurwa. Już dobre info ci dałem.
No. Jaki sprzęt.
Tylko nie w ten, tylko...
Otworzył ktoś drzwi. Drugi. To ty?
Nie.
Od, od tamtej strony, od drugiej znowu jest.
Kurwa, ja nie mam takiej broni na krótko. To ty tu jesteś przed drzwiami?
Nie, to on. Od, od drugiej to on. Zabij go.
Padł.
Git, git. Zombie idą, uważaj.
Ale był identycznie ubrany jak ty.
Kurde, czekaj, zombie. Nie identycznie, podobnie.
Mnie zmylił ten kask, bo miał też ruski kask.
Ty.
Nie wiem, nie wiem czy lutować teraz.
Skarel. Lutuj teraz. A kiedy chcesz lutować?
A jak to w środku jeszcze jest?
Ty podbiegasz?
Tak, ja.
Dobra.
Jestem po drugiej stronie coś.
Dobra, dobra.
O, L-, L-, Lara miał.
Szkoda, że bazę zdążył zamknąć, no mogłem strzelać szybciej. Ile hajsu mieli w ogóle?
U.
Jaki plecak w ogóle on ma?
Budowali. Plecak. Uuu, biera.
Też chcę go założyć, ale nie mogę. Czemu? Uszkodzony jest tylko. Tu nie mogę go założyć, jak jest uszkodzony.
Kurwa, ja zniszczony mam.
Nie mogę założyć uszkodzonego.
Nie wiem.
Nie czaję. Czekaj, taśmę klejącą mam. <clears throat> Uff. O mały włos i byśmy do bazy jeszcze weszli.
Nie wiem, czy brać zniszczony.
O mały włos. Ja mam chyba jakiś zbugowany ten plecak. Chyba, że bazę zdążę zamknąć. Podniszczony. Mogę teraz? Mogę, mam. Podniszczony. Założony.
Ja kurwa zniszczony wziąłem.
Nie, nie mogę założyć zniszczonego. Mm, dopiero podniszczony. Ty, ty, się, ty się ruszasz?
Tak, tak, tak.
Dobra.
Ty, ale tu miał tego. O kurwa, to biorę.
To w ogóle burżuazja jakaś, nie?
Chodź tutaj, chodź do tego tutaj drugiego, przed drugiej stronie wyjścia.
Co ma? Czekaj, tego lutuję jeszcze.
Tactical maska ma jakiegoś. U. Yy, ma dla ciebie ten mm, lepszy. O kurwa, co to jest? Jaka kamizelka!
Ten co miał? Ten też miał jakąś dziwną. Też zamienię.
Ten miał tactical vesta jakiegoś.
Ten top Westa. trzydzieści sześć slotów.
A nie, ten top vesta też miał.
Zamieniam. Biorę tego top Westa też.
Ty mówisz, że ktoś coś zamyka. Ja kurwa, to ten w środku.
Obrwałem!
O!
Zginąłem.